Dziś o wyzwaniach współczesnego świata, czyli globalizacji, rewolucji informatycznej, problemach demograficznych czy masowej migracji. Zapraszam. Począwszy od końca dwudziestego wieku, kraje na całym świecie zaczęły zacieśniać współpracę na płaszczyźnie gospodarczej, handlowej, militarnej, politycznej, społecznej czy kulturowej. Wytworzyły się liczne współzależności państw, które nazywamy globalizacją. A czynnikiem, który ją przyspiesza, jest postęp technologiczny. Globalizacja może nieść ze sobą pozytywne skutki, takie jak rozwój transportu międzynarodowego i masowej turystyki, łatwiejszy przepływ międzynarodowego kapitału. Międzynarodowe korporacje pozytywnie wpływają na gospodarki państw rozwijających się, na przykład przez tworzenie miejsc pracy. Funkcjonują organizacje międzynarodowe działające na rzecz dobra wspólnego, jak Światowa Organizacja Handlu. Ale globalizacja to także wzrost nierówności między państwami. Kryzys w jednym państwie może negatywnie oddziaływać na kraje całego świata. Globalna kultura negatywnie oddziałuje na wartości, tradycje i obyczaje. A korporacje wykorzystują słabsze państwa, by nadmiernie eksploatować ich surowce, co zagraża ludziom i środowisku. Globalizację umożliwiła rewolucja informatyczna, jaka rozpoczęła się pod koniec dwudziestego wieku. Rozwinął się internet, a potem do powszechnego użytku weszły smartfony. Przyspieszyło to przepływ informacji i zrewolucjonizowało sposoby porozumiewania się ludzi. Dzięki mediom elektronicznym świat stał się globalną wioską. Oprócz korzyści niesie to ze sobą także zagrożenia. Bezpośrednie kontakty międzyludzkie zostały ograniczone, a niektóre treści dostępne w internecie są dużym zagrożeniem dla dzieci i młodzieży. Dolina Krzemowa leży w Stanach Zjednoczonych, w stanie Kalifornia. Jest to światowe centrum przemysłu zaawansowanych technologii, gdzie wykorzystuje się najnowsze osiągnięcia naukowe. Od lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku działają tu liczne firmy z branży komputerowej, elektronicznej, oprogramowania użytkowego czy gier komputerowych. W Dolinie Krzemowej panują korzystne warunki do rozwoju przedsiębiorczości. Niezwykle ważna jest też bliskość Uniwersytetu Stanforda, który stanowi zaplecze naukowo-badawcze. Nazwa tego miejsca wywodzi się od krzemu, pierwiastka, z którego wykonywane są mikroprocesory.
Rozwinęła się kultura masowa, zwana popkulturą, która jest uniwersalna i prosta w przekazie, a słowa w dużej mierze zostały zastąpione obrazami. Elementem kultury masowej stał się też sport, a najlepsi sportowcy są ogólnoświatowymi gwiazdami. Popkultura wiąże się z amerykanizacją wynikającą z dominującej roli Stanów Zjednoczonych. Chodzi tu o naśladowanie amerykańskiego stylu życia, sposobu ubierania się, odżywiania, oglądanie amerykańskich filmów, słuchanie muzyki. Popularność zachodniej obyczajowości powoduje odchodzenie od lokalnych tradycji i obyczajów. Mimo to w dalszym stopniu rozwija się kultura wysoka, czy mówiąc inaczej elitarna, a także twórczość ludowa. Ważną kwestią, z którą zmaga się współczesny świat, są problemy demograficzne. Przeludnienie ma miejsce w ubogich krajach rozwijających się, które zmagają się z głodem i niedożywieniem, brakiem wody pitnej, słabym dostępem do opieki zdrowotnej i edukacji. Z drugiej strony starzenie się społeczeństw ma miejsce w krajach wysoko rozwiniętych. Dominuje model rodziny z małą ilością dzieci lub bezdzietnej. Wzrasta tam długość życia ze względu na rozwiniętą opiekę medyczną. Wdraża się programy prorodzinne mające zachęcić do posiadania dzieci. Obecnie świat podzielony jest na kraje bogatej północy i biednego południa. Efektem jest masowa migracja w nadziei na lepsze życie w bogatych państwach. Jej celem stały się głównie Ameryka Północna, Zachodnia Europa, kraje Zatoki Perskiej, wysoko rozwinięte kraje Dalekiego Wschodu i Australia. Migracja zachodzi często z narażeniem życia. Osoby próbujące dostać się z Afryki do Europy często giną na morzu z powodu przeciążonych pontonów lub łodzi. Migrują też specjaliści i osoby chcące studiować na wyższych uczelniach, na czym korzystają kraje wysoko rozwinięte. W U S A mieszka aż siedemdziesiąt procent noblistów, a wielu z nich pochodzi spoza Stanów Zjednoczonych. Polacy emigrują najczęściej do zachodnich krajów Unii Europejskiej, z kolei do Polski przybywają Ukraińcy i Białorusini. Dzięki otwarciu granic w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku rozwinęła się przestępczość zorganizowana, obejmująca handel bronią, narkotykami i ludźmi. Ten problem był szczególnie duży w Rosji, na Ukrainie i na Białorusi. Dlatego państwa europejskie ściśle współpracują, by zwalczać przestępczość zorganizowaną. W Ameryce Łacińskiej stale trwa walka z gangami narkotykowymi, która przyniosła już tysiące ofiar.
Istotne stało się zagrożenie atakami terrorystycznymi. Ich liczba wzrosła po tak zwanej arabskiej wiośnie, czyli w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastym. Chaos, do jakiego doszło w krajach Afryki Północnej i na Bliskim Wschodzie, sprzyjał powstawaniu skrajnych ugrupowań islamskich. W dwa tysiące czternastym roku proklamowano utworzenie państwa islamskiego, ISIS, na terenie Iraku i Syrii. Islamiści zbrojnie zajmowali kolejne terytoria, dopuszczali się zbrodni na ludności cywilnej, prześladowali wyznawców innych odłamów islamu, a ponadto rekrutowali zamachowców spośród radykalnych muzułmanów z Europy. Szybki rozwój cywilizacyjny przyniósł ze sobą także zagrożenia ekologiczne. Zanieczyszczenie powietrza dużą ilością dwutlenku węgla, który, jak twierdzi wielu badaczy, powoduje efekt cieplarniany, topnienie lodowców, podnoszenie się poziomu mórz i oceanów, wycinka lasów, zwłaszcza lasów deszczowych w Amazonii, zmiany klimatu powodujące gwałtowne zjawiska pogodowe, jak huragany czy nawałnice. Z tego powodu w dwa tysiące piątym roku wdrożono protokół z Kioto, w którym państwa zobowiązały się do obniżenia emisji C O dwa. Rozwijane jest też wytwarzanie energii z odnawialnych źródeł. Dla mórz i oceanów oprócz wycieków z tankowców dużym zagrożeniem jest zanieczyszczenie wód tworzywami sztucznymi. Dlatego wiele organizacji ekologicznych prowadzi kampanie edukacyjne i blokuje inwestycje niebezpieczne dla środowiska. Łatwość podróżowania może przełożyć się na szybkie rozprzestrzenianie się groźnych chorób. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku rozpoczęła się pandemia COVID dziewiętnaście wywołana przez koronawirus SARS-CoV dwa. Zaczęło się w chińskim mieście Wuhan. Chińczycy, świętujący chiński Nowy Rok, przemieszczali się po kraju i poza jego granice, roznosząc wirusa. Pomogła w tym rozwinięta sieć połączeń lotniczych. W ten sposób lokalna epidemia zmieniła się w światową pandemię. Zapamiętaj najważniejsze. Globalizacja to coraz większa integracja państw całego świata w wielu dziedzinach, na przykład w gospodarce, kulturze, polityce. Rewolucja informatyczna poprzez rozwój nowoczesnych technologii, w tym internetu i telefonii komórkowej, skraca czas przepływu informacji i upowszechnia nowe formy popkultury.
Podział świata na bogatą północ i biedne południe razem z przeludnieniem najuboższych państw prowadzi do migracji ekonomicznej. Wiele osób z regionów dotkniętych biedą decyduje się na emigrację, często nielegalną, do bogatszych krajów. Przestępczość zorganizowana oraz terroryzm to zagrożenia, których rozwojowi sprzyja otwarcie granic między państwami Unii Europejskiej i związana z tym łatwość przemieszczania się. Zagrożenie terrorystyczne wzrosło szczególnie po arabskiej wiośnie. Towarzyszący jej chaos polityczny doprowadził do powstania skrajnych ugrupowań islamskich, które za wroga obrały sobie świat Zachodu. Ochrona środowiska naturalnego to priorytet wielu rządów. Są w tym kierunku podejmowane inicjatywy zarówno polityczne, na przykład podpisanie protokołu z Kioto, jak i obywatelskie, między innymi organizacje proekologiczne.